W pierwszym czytaniu dzisiaj z księgi proroka Jeremiasza między innymi słyszymy te słowa. Tak mówi Pan, dałem im przykazanie. Słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem. Wy zaś będziecie mi narodem. Chodźcie każdą drogą, którą wam rozkażę, aby się wam dobrze wiodło. Ale nie usłuchali, ani nie chcieli słuchać i poszli za zatwardziałością swych przewrotnych serc. Obrócili się plecami, a nie twarzą. Jest wiele słów, których człowiek słucha, którym może poświęcać wiele uwagi. To mogą być słowa płynące od drugiego człowieka w takim kontakcie bezpośrednim, kiedy z nim rozmawiamy i jednocześnie słuchamy. To mogą być słowa wypowiadane w telewizji, czytane w prasie, w internecie, w radiu. I jest pytanie o to, co w nas rodzi, jaki efekt jest słuchania tych słów. Czy jest w nas pokój, czy ogarnia nas taka wewnętrzna taka sielanka, że tak powiem, której pewnie nigdy w życiu nie ma za wiele, ale czy doświadczamy tego Bożego pokoju, a może jednak po tej mnogości słów wypowiadanych czy słuchanych rodzi się w nas niepokój. I Bóg dzisiaj zachęca do tego, żebyśmy słuchali Jego słów. Doświadczenie człowieka pokazuje, że kiedy słucha się Boga, słucha się słów wypowiedzianych na kartach Pisma Świętego, serce się uspokaja, umysł się uspokaja, dlatego że Bóg uspokaja. Odmiennym stanem jest właśnie ten stan takiego rozedrgania. On ma pewnie wiele, wiele źródeł, ale między innymi źródłem takowego zaniepokojenia serca jest rzeczywistość duchowa, którą nazywamy diabłem, osobową rzeczywistością, szatanem. Dzisiaj Jezus w Ewangelii pokazuje, że ma nad nim władzę.
I kiedy Bóg zachęca nas do tego, żebyśmy Go słuchali, żebyśmy chodzili Jego drogami, to chce nam przekazać dobrą wiadomość w tym celu, żeby uczynić nas szczęśliwymi. On nie chce nam niczego zabrać. A jeżeli już w jakichś wymiarach, to po to, żeby dać jeszcze więcej. Zechciejmy zatem zasłuchiwać się w słowo Pana. Na miarę tego, jak wiele słów innych słuchamy. Zechciejmy może tak przeanalizować, tak matematycznie, ile minut czy godzin jest poświęcanych na rozmowy z drugim człowiekiem, na słuchanie go, tak może na słuchanie ludzi w telewizji, w internecie, w prasie, w radiu, a na ile właśnie poświęcamy czas na słuchanie Słowa Bożego. Pamiętam kilka świadectw, kiedy był czas pandemii. Wielu ludzi było zalęknionych, przestraszonych i kiedy przychodzili do mnie, mówiąc o sobie, przedstawiając ten stan i rzeczywiście byli tacy bardzo przerażeni nawet, to zadawałem pytanie, co robisz? No przy księdza, no tyle w tej telewizji mówią. Ja mówię, to zrób sobie tydzień wolnego od telewizji, ale w to miejsce musi wejść coś innego. Nie słuchaj tego, co mówią w telewizji, a słuchaj tego, co mówi Pan Bóg. I tak po prostu każdego dnia słuchaj Słowa Bożego przewidzianego w liturgii dnia. Czytanie, psalm, Ewangelia. Ludzie wracali po czasie i byli bardzo wdzięczni. Ich twarz aż była odmieniona, dlatego że Bóg przemienia aż tak bardzo, że jest w stanie odmienić życie człowieka pogrążonego w ciemności, doświadczającego mocy ciemności szatańskich, w człowieka wolnego, radosnego, pełnego pokoju w sercu. Zatem na ile to tylko w naszej mocy, przy jednoczesnym otwieraniu się na łaskę Pana Boga, dokładajmy starań, żeby jednak słuchać Pana Boga, Jego słowa. I też nie zniechęcajmy się, kiedy nam nie wyjdzie. Tylko zaczynajmy od nowa. Zaczynajmy od nowa. Ciągle w tych dobrych zawodach, w których także święty Paweł występował, aby iść za Panem, aby Go słuchać. A cel jest taki, abyśmy byli już szczęśliwi tutaj na ziemi, a potem z Nim na wieki w niebie.